Witam, nazywam się Dariusz Waluś, jestem instruktorem w Zielonogórskiej Szkole Walki i Samoobrony KRAV MAGA. Zapraszam Was na przegląd podstawowych technik z zakresu KRAV MAGA przygotowanych specjalnie dla portalu spryciarze kropka p l. Dzisiaj zaczniemy, zajmiemy się troszeczkę innym, innego typu problemem. Zajmiemy się obroną przed atakiem pałką. Oczywiście może to być pałka, może to być kij baseballowy, może to być coś temu podobne, prawda? Przede wszystkim wiadome jest to, że ktoś, kto trzyma tego typu przedmiot w ręce, może cię atakować na wszelakie możliwe sposoby. Mogą to być ataki z góry, mogą to być ataki w poziomie wykonywane, mogą to być wszelkiego rodzaju ataki po skosie, ataki na wprost, tego typu ataki, tego typu ataki. Tutaj ogrom, ataki na uda wszelkiego typu. Niezależnie od tego, z jakiego typu i rodzaju ataki mamy do czynienia, musimy znaleźć, znaleźć na to jakąś odpowiedź, prawda? No nie może być tak, że jesteś w stanie sobie radzić z agresorem nieuzbrojonym, ale gdy on trzyma coś w ręce, no to już dla ciebie jest to zbyt duży stres i szok, żeby tutaj reagować. To, co my dzisiaj tutaj zrobimy sobie, to będzie atak, będzie to problem tego typu, w którym agresor, agresor będzie atakował nas jednorącz z góry. Czyli to jest ten typ ataku. On, żeby uderzyć ciebie bardzo mocno, będzie celował końcówką na twoją głowę, ponieważ w tym momencie pałka w tym wypadku jest najszybsza, prawda? A więc nie będzie uderzał tutaj, tutaj nie ma takiej siły, tylko będzie starał się bić na końcówkę. Uderzę tutaj. Bam. To jest ten tego typu problem. No i teraz tak podobnie jak przy innych jak gdyby obronach, też zadziałają tutaj jakieś odruchy. Najgorszą rzeczą, którą możesz tutaj jak gdyby próbować robić, to zablokować tą rękę. Powoli. Kiedyś uczono mnie tego typu bloku, prawda? Wyda, wygląda on jak gdyby yy, ok, ale jeżeli ja zablokuję, to ciężar przedmiotu, który jest w ręce, spowoduje, że on w nadgarstku tego nie utrzyma. I to, co on ma w ręce, wyląduje na mojej głowie. Jeżeli to będzie pałka, to pałka. Jeżeli byłaby to butelka, to wylądowałaby butelka. Mogę, można powiedzieć, że okej, zablokuj na przedmiocie, ok? Jeżeli to będzie pałka taka jak ta, no to nie ma problemu z zablokowaniem, prawda? Bo to nie jest zbyt ciężkie. Ale jeżeli weźmie prawdziwego baseballa, to chciałbym zobaczyć chętnych, którzy będą blokować w ten sposób prawdziwy kij baseballowy albo metalowy. Często jest tak, że kije baseballowe są już z metalu, prawda? Takimi się posługują różni agresorzy. Oczywiście Można tu za, spróbować zrobić taki kąt, aby ta, ta pałka lekko się zsunęła, prawda? No ale to też jest ryzyko, ponieważ jest kontakt. Jeżeli jest kontakt, to to jest problem, niezależnie od tego, gdzie on, gdzie on tutaj ma miejsce. Teraz pokażę Wam w naturalnym tempie to, co, to, co proponujemy w systemie KRAV MAGA. Sami ocencie, na ile może to Wam się przydać, ok? Ok, zobaczcie, zwróćcie uwagę na to, co robiłem. Owszem, moja ręka poszła do przodu, przyłóż, ale to nie był blok. Nie starałem się go tutaj zablokować. Spróbuj mocno uciskać. Czyli tak, tu byłby blok, a zobaczcie, w jaki sposób ułożyłem rękę. W ten sposób, ok? A więc tym ruchem, tym ułożeniem ręki spowodowałem, że opór w naszych rękach był minimalny. Uderzaj kilka razy. To miało miejsce, to nastąpiło. Ok? I teraz zobaczcie. Oczywiście najlepiej dla mnie jest blokować na jego rękę. Jeżeli on ma oceniony dystans, w którym chce nas trafić, zauważcie, że żeby mnie trafić, zrobił krok przednią nogą i teraz jest we właściwym dystansie. Wróć do tego. Ja, aby uprzedzić jego ruch, wykonam swoją nogą krok do przodu i znajdę się bliżej niego. W ten sposób. Ale samo to wejście jest dla mnie niewystarczające, ponieważ on jeszcze jak gdyby nie, niczego tu nie odczuł. Nadal jest agresywny, nadal chce walczyć. I tu mi się przydaje druga ręka, ponieważ gdy będę robił krok w przód, zaczynam się pochylać, wysuwam ręce, ale druga ręka idzie w kierunku jego szyi. Zobaczcie jeszcze raz. Bam! Tutaj. Staram się go trafić w szyję. Staram się go złapać w tej sytuacji. Bam. Tu, żeby po prostu ten moment spowodował, że ten ból spowodował to, że jego uwaga zostanie odwrócona od tego, co naprawdę chce zrobić, nie? Czyli zobaczcie jeszcze raz. Bam! To jest dla mnie najważniejsze. Ręka była prosta, głowa, ucho dochodzi do bicepsu, ręka, ta, która jest w górze, gdyby miała się zgiąć, gdyby miała, to nie w tą stronę, tylko w tą. A więc wypuszczam ją od dołu. Od dołu. Jedna ręka idzie w ten sposób, pochylam się i już ręce idą do przodu. Pochylam się, bam. Wchodzę. Ja się wbijam w niego. Ok? Wbiłem się w niego. Teraz zobaczcie to z drugiej strony. Wbiłem się w niego, hop, i przechwytuję jego rękę. Przechwytuję w ten sposób, że moja dłoń jest tuż nad jego łokciem, moja y, ręka dociska jego przedramię do swojego ciała, moja druga ręka jest pomiędzy nami, pomiędzy naszymi głowami. Uderz mnie głową.
Nie ma tutaj możliwości, ale ja mam, ponieważ ja go kontroluję. Sytuacja, w której się znajduję, daje mi pewne możliwości, ponieważ w tej chwili ja mogę go wykorzystywać jako tarczę przeciwko nadchodzącemu jakiemuś agresorowi innemu, prawda? Mogę go faulować, mogę go wykorzystywać jako zasłonięcie, prawda? Ale jestem tutaj. Jestem tutaj, kontroluję go. Bardzo łatwo mam teraz dostęp do jego krocza. Robię to. Pach, pach. Teraz chcę wydobyć pałkę, ok? Aby, aby wydobyć pałkę, tutaj mamy kilka sposobów na to. Naj, takim, pokażę Wam taki podstawowy najbardziej. Chcę, aby mój, moje przedramię, moje, mój, moja dłoń znalazła się bardzo blisko jego nadgarstka. Wykorzystuję to w momencie, gdy go kopię. Kopnę go, zobaczcie, on odskoczy lekko ode mnie, a ja się wycofam. Jestem tu. Teraz przenoszę pałkę przed siebie, idę nachwytem możliwie daleko i idę w dół. Zobaczcie dlaczego. Będąc w tej pozycji, gdy zacznę uciskać, jego palce zaczną puszczać od małego i tak dalej. Gdybym to zrobił tutaj, trzymaj mocno, miałbym problem. Im dalej, trzymaj mocniej, zobaczcie, nie ma problemu. Czyli im dalej, tym dźwignia jest większa i nie ma problemu z wydobyciem. Ok? Nawet dwoma palcami możesz to zrobić. A więc jestem tu, wydobywam, jeszcze nie kończę swojej akcji, kontruję go kopnięciem w krocze, wykorzystuję przedmiot przeciwko niemu, zmieniam kąt między nami, rozglądam się, czy był sam i mam gotową technikę. Słuchajcie, założyliśmy w naszej obronie to, że agresor podchodzi do ciebie z przodu, ty stoisz, a on atakuje jedną ręką, prawda? I atak był jasno określony, atak był centralnie z góry, prawda? Przed każdym z tych ataków, niezależnie od tego, czy stoisz, czy siedzisz, mamy obrony w KRAV MAGA i będę chciał w najbliższych odcinkach troszeczkę je rozwinąć, tak aby nie było tutaj dla ciebie zaskoczenia w różnych tego typu sytuacjach. Na dzień dzisiejszy dziękuję bardzo.